Boiskowy Wihajster. Zapraszam. Partnerem odcinka jest Matsport.
Rozpoczynamy mecz A-klasy Dębica.
Zdrapca Słopoka i
Sokół Krzywa dziś w białych koszulkach kontra L Z S Mała niebieskie koszulki. Godzina jedenasta trzydzieści. I zaczynamy.
za pięć pół.
Pierwsza zmarnowana sytuacja, ależ była okazja.
No, było.
I pierwsza okazja gości.
Nie, nie, nie fajnie od razu. Kurwa! Ja, ja, ja pierdolę.
Co tam zaszło? Nie ma bramki.
Nie, nie chciał, bo on będzie chciał dojść.
Strzał nad bramką.
Też nie wesoło. Nie.
Strzał i nad bramką.
Kartka bez piłki! Bez piłki było kartka! Do P.
Tak jest, musi być.
Pójdzie sam, pójdzie sam, pójdzie sam.
Chodzi w pole karne.
Ej, kurwa!
Ach, obok bramki. Strzał.
Ale o, tak ja myślę.
Nie broni bramki. I mamy przerwę zero do zera.
Gdzie będzie trzy jeden dla nas?
Ale nie przeszedł.
Gruźlicy to jest w, w gównie.
Pięknie.
Ja cię pierdolę.
Nie było spalonego?
Ja pierdolę.
Ten wepchnął, a nasz kurwa wcześniej nie wepchnął.
No.
Mamy zero do jednego. L Z S Mała na początku drugiej połowy obejmuje prowadzenie.
Kurwa, dwie minuty. Drugi, drugi połowy.
Ty nie widział bramki.
Sokół Krzywa L Z S.
Nie jest zarysowane.
Ty, ja ty się może nawet nie, nie przepisał.
Nie, nie.
Jest! Nie! Nie! Mamy to! Siedzimy na nich! Dajemy za! Dajemy ognia!
Sokół Krzywa szybko wyrównuje.
No i będzie trzy jeden będzie, tylko trzeba poczekać.
I mamy jeden do jednego.
Kurwa, fajnie mu wypuścił Inezę.
Panie sędzio! No kurwa! Co? Ej! Co?
Ej!
Co Kamień!
Co robi? Co robi?
Koguty!
Kurwa, czerwono i wypierdalaj!
Co robi?
Czerwono mu daj! Czerwono i wypierdalaj!
Nie, nie, żółto, żółto do, do niego, żółto do niego, do niego żółto.
Bo zaraz sędziego uderzy! Czerwono!
Ej, e,
Obydwa dostali!
Tutaj po żółtej kartce.
obydwa, no. Kurwa, podzielił ich.
Ale kto kurwa?
A za co te kartki? Se tylko po, pogadali se tylko przecież! Po co te kartki? W dupę sobie wsać!
Po to, żeby krapiło wzięli.
Zwykła rozmowa, dialog!
Dobra piła.
Ej, obok bramki.
No pół metra, pół metra tak, będzie jest bardzo dobry.
Granie, a pięknie Tomek Tokarski teraz broni.
Kurwa, ja pierdolę, no. Ale wyciągnął, wyciągnął skurwysynsko.
Fantastyczna interwencja.
Wyciągnął pięknie, wyciągnął.
Kurde.
Wyciągnął.
Dobrze!
No!
Yeah! Le, le, le! Krzywa wygra mecz! Krzywa wygra mecz!
Wyjebać ich!
Kto wygra mecz?
Krzywa!
Kto?
Krzywa!
Kto? Krzywa, krzywa, krzywa!
Krzywa! Do boju!
Do boju!
Który szalał, bo kurwa nie, nie widział go.
Co? Jedź, jedziesz! Dawaj, dawaj!
Nawet
Ścinaj, ścinaj na słupek!
Który róg chce?
Tak, chuj, ale...
O, karny!
Nie ma karnego.
Co?
Majklowo. To już za Wojtka. Wojtka Majka? Masz? Nie. Nie, no. A Grześka to jest nasz, bo ja.
I teraz obok bramki.
Spokój.
Widział pewnie.
A on wie, to ja wziąłem kasę.
Strzał. Rykoszet i łapie bramkę.
Na piaskopalu. No co też jeździ, to bądź jeżdżę.
Oj, to zdecydowanie nad bramką.
Dobra jest, świerki może być.
Do środka!
Mamy to!
No! Dobry! Ładuj!
Dobrze!
Strzał. Ale pięknie broni teraz.
Jest! Trzymaj, siedzimy na nim!
Super interwencja.
Tego jak obronił.
Wrzutka.
Dobrze! Bardzo dobrze, brawo!
Ładnie.
Eee! Co to kurwa ma być?
Co jest?
Masz kartki!
Dawaj mu! Czerwono mu daj, ty!
Czerwona.
Atakował, kurwa, paskudnie!
Trzy, jeden, ładuj!
Mówiłem w przerwie trzy jeden, a?
Ale wydmuchali!
Ma być mocnej wiary!
Wydmuchali was, kurwa, dziady!
A policja jest wiara konkretna!
Koniec tak wierzy!
Sokół Krzywa w doliczonym czasie strzela trzeciego gola.
Nie no, siadłem mu teraz fajnie.
trzy do jednego.
Brawo, Stesu, za podanie! Lusi tam!
To jest!
To jest!
Jest!
Sokół Krzywa pokonuje L Z S Mała trzy do jednego.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.